Urządzenie Galvanic Body generuje prądy galwaniczne pulsujące, co oznacza, że natężenie oscyluje między dwiema wartościami przy tej samej jonizacji. Tkanka otrzymuje bodźce w postaci wibracji, której nie odczuwamy podczas zabiegu. Zwiększa się zdolność wiązania tlenu przez krwinki czerwone oraz przepływ krwi. Komórki zostają wprawione w ruch i zaopatrzone w tlen. Jako efekt otrzymujemy redukcję celulitu, zmniejszenie obrzęku kończyn dolnych, poprawę jakości skóry, wygładzenie powierzchni, zmniejszenie wgłębień w tkance. W niezależnych badaniach klinicznych u osiemdziesięciu procent badanych odnotowano wyraźną poprawę w gęstości tkanki i gładkości w okolicy ramion i brzucha, a u dziewięćdziesięciu sześciu procent poprawę skóry na udach i pośladkach w czasie zaledwie ośmiu tygodni. Ergonomiczny kształt Galvanic Body i jego wypustki powodują dziesięciokrotnie większe wchłanianie substancji aktywnych. I jeszcze jedna korzyść. Cena urządzenia jest równoważna jednemu pakietowi kilku zabiegów profesjonalnie modelujących ciało.
Won't let you down.
Urządzenie Galvanic Body generuje prądy galwaniczne pulsujące, co oznacza, że natężenie oscyluje między dwiema wartościami przy tej samej jonizacji. Tkanka otrzymuje bodźce w postaci wibracji, której nie odczuwamy podczas zabiegu. Zwiększa się zdolność wiązania tlenu przez krwinki czerwone oraz przepływ krwi. Komórki zostają wprawione w ruch i zaopatrzone w tlen. Jako efekt otrzymujemy redukcję celulitu, zmniejszenie obrzęku kończyn dolnych, poprawę jakości skóry, wygładzenie powierzchni, zmniejszenie wgłębień w tkance. W niezależnych badaniach klinicznych u osiemdziesięciu procent badanych odnotowano wyraźną poprawę w gęstości tkanki i gładkości w okolicy ramion i brzucha, a u dziewięćdziesięciu sześciu procent poprawę skóry na udach i pośladkach w czasie zaledwie ośmiu tygodni. Ergonomiczny kształt Galvanic Body i jego wypustki powodują dziesięciokrotnie większe wchłanianie substancji aktywnych. I jeszcze jedna korzyść. Cena urządzenia jest równoważna jednemu pakietowi kilku zabiegów profesjonalnie modelujących ciało. Galvanic Body Spa w marcowej promocji Power Promo. Taniej o dwadzieścia procent.